Dzień dobry, dzień dobry. Wy prawdopodobnie siedzicie sobie teraz w niedzielę i oglądacie sobie odcinek z B M W E sześćdziesiąt z tym niskim przebiegiem, a ja w tym momencie nakręcam nowy samochód. Słuchajcie, w międzyczasie jeszcze czytam komentarze pod tamtym filmem, ponieważ film ma dosyć sporo wyświetleń i jeden z komentarzy tam był: proszę pana, proszę w końcu pokazać na swoim kanale jakieś B M W benzynowe, bo tu są same diesle. No więc słuchajcie, ja jak człowiek orkiestra, jako Mikołaj spełniający życzenia, czy polska policja ma fajne narzędzia do pracy i jak jeździ B M W z czterocylindrowym benzynowym silnikiem turbo? Jak już pewnie też zauważyliście, samochód stoi w innym kierunku niż zawsze samochody tutaj na tym parkingu, ponieważ stoi dziobem w tamtą stronę. A ja teraz Wam pokażę, dlaczego tak się stało. Akurat ten samochód, który jechał do mnie na filmu, uległ delikatnemu zniszczeniu i ma zagięte z tej strony drzwi, nieładnie to wygląda. A więc słuchajcie, pan Grzegorz dzisiaj załatwił B M W trzy szóstej generacji, model F trzydzieści. F trzydzieści, bo to sedan, chodźcie zobaczymy. Taki tutaj, rozumiecie, z tyłu z bagażnikiem. Taka trójka wychodzi też w takiej niestandardowej wersji nadwozia, nazywa się trzy G T. Bardzo fajny samochód, aczkolwiek nie do końca ładny i też nie wszystkim się podoba. Bardzo fajny z tego względu, że jest strasznie duży. Ma duży, można powiedzieć nawet ogromny bagażnik z unoszoną tylną klapą, czyli to jest taki samochód typu liftback. No ale nie do końca może ludziom się podoba, bo to nie jest takie standardowe B M W. Ludzie lubią, żeby był sedan, żeby było coupé. W ostateczności taki touring kombi, ale jakieś takie nie wiadomo jakie. Nie, proszę pana, takiego B M W to ja nie chcę. Słuchajcie, B M W F trzydzieści produkowane dwa tysiące jedenaście dwa tysiące osiemnaście z liftingiem w dwa tysiące szesnastym roku i o tym samochodzie można mówić w samych superlatywach, z tego względu, że ten samochód jest naprawdę ładny. Ten samochód jako na trójkę jest już naprawdę duży, jest przestronny bardzo w środku, ma ogólnie bardzo przestronne wnętrze, dosyć dużo miejsca z tyłu. Ten samochód wygląda przekozacko i to jest najlepiej sprzedające się B M W w historii marki. No ale zerknijcie na ten przód. Tutaj jest jeszcze dodatkowo dokładany M-pakiet. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Naprawdę to zrobili dobrze. Ten przód tutaj, można by nawet się tutaj pokusić, że podobny do Maserati Ghibli. Oczywiście można mówić o tym samochodzie w superlatywach. Piękny, przestronny, duży, bardzo nowoczesny, ogólnie super samochód. Ale tutaj jest druga strona medalu, ponieważ to jest seria F. A jak wiemy, każde F, nieważne trzy, pięć lub każde inne, jest najbardziej chińskim B M W w historii marki. Tak, chińskim. Czyli co się tutaj stało, proszę pana? We wszystkich przedliftowych modelach, nieważne jaki by to nie było B M W, w tym samochodzie jest słabo. W tym samochodzie jest słabe wyciszenie, w tym samochodzie materiały, które zostały użyte, niby są dobre, ale jak sobie, jak zaczniecie używać tego samochodu, zaczniecie tego wszystkiego gdzieś tam, kurde, ruszać, dotykać, to B M W trzeszczy. Jakim cudem B M W trzeszczy? Kiedy we wcześniejszych modelach, jakieś E czterdzieści sześć, E trzydzieści dziewięć, E sześćdziesiąt, E dziewięćdziesiąt, tam nic nie trzeszczało, tam było wszystko pięknie spasowane, a materiały używane w tamtym samochodzie były naprawdę na najwyższym poziomie. A tutaj? No jest niby dobrze, ale jak tak się przyjrzycie z bliska, kurde, taka trochę lipa. A teraz szybciutko pan powie coś o silnikach w tym samochodzie. Słuchajcie, można to powiedzieć w jednym krótkim zdaniu i nie rozwijam tematu, bo film będzie trwał półtorej godziny. Słuchajcie, w serii F nie ma, nieważne jaki by to nie był samochód, nie ma żadnego dobrego silnika. Tyle, koniec, podsumowałem. Fajne silniki są, ale dobrego nie ma. A troszkę sobie otworzymy tutaj szyberdach, żeby ładnie wyglądało. Jest szyberdach, to czemu nie? Proszę bardzo, guziczek do góry.
Od razu będzie lepiej. Słuchajcie, co warto powiedzieć o B M W F trzydzieści, ponieważ to jest niestandardowa sytuacja w B M W. To jest model, w którym pierwsza z B M W wprowadziło linię nadwozia. W B M W ogólnie wiecie, że kupujecie sobie samochód, wybieracie sobie samochód, do tego w trzydzieści dwie sekundy doposażacie go w co tam byście chcieli dodatkowo i automatycznie cena robi się dwa razy wyższa. Tutaj akurat w tym modelu zrobili podobnie jak w Volkswagenie. W Volkswagenie wchodzicie do salonu i macie na przykład w wersji wyposażenia czterdzieści sześć różnych. Basic, Gold, Fun, Comfort Line, Highline, Tata, Rata, Srata, Tata. A tutaj w B M W stworzyli takie jakby trzy linie nadwozia. Tutaj akurat w tym samochodzie, tak jak powiedziałem, dokładany M-pakiet, więc tutaj na to w ogóle nie patrzmy, ale było tak, Modern Line, samochody były bardzo ładne, kolorystycznie były bardzo fajne. Wstawki w zderzaku były takie aluminiowe, dodatkowo wnętrze było bardzo często jakieś takie jasne, fajne drewno, samochody były fajne, ale nie cieszyły się w ogóle zainteresowaniem, ludzie w ogóle tego nie kupowali. Drugą linią była linia Luxury Line, która mi osobiście podoba się najbardziej. Możecie tam spotkać najczęściej taki fajny granatowy kolor, w środku tą taką brązową skórę, taką mokka cappuccino, jest po prostu przepetarda i takie fajne wieloramienne felgi. Z boku na błotniczku macie napis Luxury i elementy w zderzaku, grilla i dookoła, e, ramek okiennych są chromowane. Dodatkowo jeszcze jest wersja Sportline, która oczywiście jest taka bardzo mocno sportowa i M-pakiet, który widzimy tu przynajmniej na przykładzie tego przedniego zderzaka, tylnej loteczki, która jest taka naprawdę fajna, ze smakiem, jak powtarzam, w każdym B M W to jest przepetarda. No i tylnego zderzaka, który troszeczkę jest tutaj przemodelowany. No i kurde, jak oni zrobią te M-pakiety w tych samochodach, to naprawdę to wygląda super. Oczywiście w M-pakiecie jeszcze były progi, tutaj tych progów nie ma, tak jak powiedziałem, M-pakiet jest dołożony, czyli tylko przedni, tylny zderzak i ta lotka. Ale jeszcze jedna fajna ciekawostka. W M-pakiecie mieliśmy grill, gdzie miał osiem szczebelków, tak jak jest tutaj w tym, na tym przykładzie. To jest akurat grill chyba sport pakietowy, nawet nie M-pakietowy. A w wersji Modern Line i Luxury Line było tych patyczków jedenaście i bardzo często były chromowane. Także tutaj możemy poznać, jaką mamy wersję wyposażenia. Poza tym, tutaj akurat macie lampy ze srebrnymi tymi chromowanymi jakimiś tam wkładkami, więc to wszystko tak się fajnie zgrywa. W M-pakiecie jest to wszystko takie czarne, nawet czasami w Sportline traficie, że to jest wszystko takie czarne, ładne i ten samochód z przodu, kurde, no naprawdę dobrze wygląda. A więc czy polska policja pracuje fajnymi radiowozami? Słuchajcie, pracuje fajnymi radiowozami. Akurat polscy policjanci mają nieoznakowane radiowozy z oznaczeniem trzysta trzydzieści i. I to nie jest sześciocylindrowy turbodoładowany silnik, tylko to jest dwulitrówka, taka podobna jak jest tu w tym samochodzie N dwadzieścia o mocy dwieście pięćdziesiąt dwa konie. I to naprawdę dobrze chodzi, poza tym oni to już rozbili kilka razy. A ostatnio miałem okazję się przekonać, bo zostałem zatrzymany takim radiowozem. Nic wielkiego nie zrobiłem, nie dostałem mandatu. Skończyło się to na upomnieniu ze względu na mój urok osobisty, słuchajcie. No i zakończyło się na rozmowie. Panie Grzegorzu, jak to jest z tym trzylitrowym dieslem naprawdę? Robić ten rozrząd czy nie robić? Nie wiem. Także słuchajcie, dreptamy wkoło tego samochodu już trzydzieści razy jak zawsze. A, zapomniał pan powiedzieć, bo tu jest taka naklejka X-Drive. Tak, w tym samochodzie jest napęd X-Drive, czyli napęd na cztery koła. Bardzo dobrze się to prowadzi. Kołem nie zapiszczymy. Potrzebny może tylko w zimie, bo jeżeli jeździ i jest sprawny, to jest wszystko w porządku, ale jak zacznie się to wszystko psuć, Rany boskie święte, kto to panie naprawia? Oczywiście od razu też trzeba powiedzieć, jakie jest koło w tym samochodzie, bo na tej miniaturce znowu jakieś takie wielkie. Słuchajcie, dwa dwa pięć pięćdziesiąt siedemnaście, normalne, najzwyklejsze koło. Tu jak macie jakąś taką fajną M-pakietową osiemnastkę, nie daj Boże, jak wrzucicie jakieś koło dziewiętnaście cali, wygląda naprawdę dobrze, tylko troszeczkę komfort się pogarsza. No ale wizualnie jest wtedy przepetarda. Chodźcie do tego środka, zobaczymy, jak to tam wszystko kurczę trzeszczy. W samochodzie akurat w tym modelu bezkluczykowy dostęp, czyli dotykam, zamknięte. Otwieram, otwarte. A przy okazji, kiedy mówimy od razu tutaj o tym kilesie, czyli bezkluczykowym dostępie, zobaczcie, otworzyłem szybciutko okna, otwarty jest ten szyberdach i popatrzcie, jak to można wszystko fajnie zamknąć. Kładę tylko palec na klamce i czekam sobie, rozumiecie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć sekund, wszystko zamknięte. A więc dobra, pokaż nam pan szybciutko te chińskie plastiki. Słuchajcie, tu akurat w tym samochodzie wyposażenie takie pośrednie. Niby fajne, niby taki trochę golas. Skóra w tym samochodzie, jak widzicie, to jest ta jeszcze taka fajna, bardzo taka, taka porządna skóra. To nie jest nappa ta taka śliska, tylko taka perforowana jak dawniej. Stołek jest zwykły, całkowicie zwykły, aczkolwiek zobaczcie na, na stopień zniszczenia, bo tu jest w ogóle, kurde, nic nie zniszczone, nic nie wytarte, kompletnie. Fotel, wy zawsze po stanie fotela kierowcy oceniacie przebieg w samochodzie, więc wam to pokazuję. Proszę bardzo, jak wyglądają. Zobaczcie, jak wygląda fotel pasażera. Zobaczcie też szybciutko, jak wyglądają fotele i skórzana tapicerka z tyłu. Za chwileczkę tam pójdziemy to sprawdzać. Nie no, wygląda to naprawdę dobrze. Zobaczcie na podłokietnik, który w ogóle nie jest zniszczony. Tutaj hamulec ręczny, który też, kurde, super. Kierownica, która oczywiście też jest wykładnikiem przebiegu zawsze. Nikt nie bierze pod uwagę tego, że to można wymienić w każdej chwili, a więc niech takie przekonanie zostanie. Ta skóra w ogóle na tej kierownicy na początku, jak dotknąłem pierwszy raz, to myślałem, że w ogóle to jest plastik. A więc po zajęciu miejsca w środku od razu co odczuwam, bo takie mam odczucie, bo jeżdżę tymi samochodami, przesiadam się po prostu z auta do auta, że w końcu w tej trójce czujemy się, że mamy dużo miejsca. Tutaj bym się pokusił o stwierdzenie, że w tym samochodzie się czuję jak we sześćdziesiątce. Naprawdę, to jest takie kurcze dosyć spore. Jak na trójkę, to ta deska rozdzielcza jest taka naprawdę fajna, a pozycja za kierownicą, jak to przystało dla B M W, jest naprawdę spoko. Tutaj deska wykończona niby z dobrych materiałów, tutaj też plastiki, ten dekor, nie wiem kto to w ogóle skonfigurował, że tu jest drewniany babciny dekor do tej srebrnej jakiejś listewki tutaj. Tu coś chyba, nie wiem, ktoś chyba nie miał gustu, mogliby to zrobić jakiegoś innego koloru, chociażby nawet, nie wiem, szare, srebrne, jakiekolwiek zwykłe, a może nawet jakieś takie lekko karbonowe by było dużo, dużo lepiej. A tak to tutaj wszystko właśnie, to już to wygląda normalnie jakaś kurde deska do prasowania. Deska jest taka stylistycznie podobna do dwójki, do jedynki, praktycznie do każdego innego modelu. W piątce jest całkiem inna, bo jest taka bardzo mocno obudowana. No i tutaj w tym miejscu musimy się jednak chyba zatrzymać, że jednak nie jest tak do końca idealnie, bo to wszystko tutaj jest z plastiku, to też jest tutaj z plastiku. I to jak zaczniecie tutaj gdzieś dotykać, gdzieś coś, kurczę, naciskać, to, to naprawdę zaczyna trzeszczeć, ale najbardziej zaczyna ruszać się i trzeszczeć tutaj ten panel. O, proszę bardzo, tutaj od, od klimatronika, od radia, od tych wszystkich rzeczy, ale Dopóki tym nie zaczniecie szarpać, to to nie trzeszczy, także podczas jazdy ktoś tam pisał w komentarzach ostatnio, że tu symfonia plastików. Nie, no nie dzieje się nic takiego wielkiego, ale trzeba przyznać, że niestety F-ki, nieważne jakie, przed liftingiem są słabe, są słabo wyciszone i te tutaj rzeczy, te plastiki są jakieś dosyć mocno słabe. Co na pewno fajne, to tutaj macie, tak jak widzieliście, leży tutaj telefon, możecie sobie położyć, ale możecie sobie tą półeczkę wyciągnąć i macie pod spodem dwa duże cup holdery, także tutaj akurat jeżeli chodzi o trójkę, to jest super, bo w B M W E sześćdziesiąt nie ma kompletnie żadnego miejsca. Tutaj mamy popielniczkę, która oczywiście jest nieużywana, coś sobie możemy tutaj położyć. Oczywiście w samochodzie ośmiobiegowy automat Z F, bardzo dobra skrzynia, kompletnie bezawaryjna. No i tutaj przebieg samochodu jest niski, bo tu jest sto tysięcy kilometrów, więc ten lewarek jest jeszcze kompletnie jak nowy. Ale przy takich przebiegach rzędu dwieście, ponad dwieście tysięcy, on tutaj, kurde, taki jest lekko lichawy. Robi się z niego potem taki rozklekotany plastikowy joystick od Commodore z lat dziewięćdziesiątych, więc tutaj się to wyciera, wszystko, ten srebrna farba tu stąd schodzi, to wszystko tak się tutaj potem rozwarstwia, to wszystko trzeszczy, piszczy, więc ten joystick dopóki jest nowy jest fajny, potem już jest troszeczkę gorzej. Akurat tutaj w tym samochodzie od razu macie e-drive ze sterowaniem takim, że w tym tutaj miejscu możecie palcem sobie pisać na przykład jakieś tam nazwiska do telefonu lub wpisywać adres do nawigacji w ten sposób, że sobie piszecie na tym, na tym, na ekraniku, a na ekraniku tam u góry się to pojawia. Także e-drive w B M W bardzo fajne rozwiązanie i tak jak powiedziałem kiedyś już wcześniej, stosowane u innych producentów z powodzeniem, czyli odgapili to sobie od B M W. Kierownica wielofunkcyjna, tutaj mamy radyjko, jakieś funkcje, tutaj mamy tempomacik i jest skórzana. W dotyku na pierwszy rzut oka jest taka, kurde, jakby ktoś z zamkniętymi oczami kazał mi to dotykać, powiedziałem troszkę, że jest plastikowa. No ale ona niestety jest skórzana, bo to jest szyta nitką dookoła. To oczywiście jest imitacja aluminium pomalowane na srebrno, także tutaj możemy sobie spotkać kilka właśnie takich budżetowych tematów. Przełączniki takie, kurde, starodawne, trochę jakieś takie wielkie, ale zegary całkiem ładne, bo jak zaświecicie sobie zegary, zapalimy sobie samochód, zobaczymy sobie przy okazji, jaki jest przebieg. Proszę bardzo, sto trzy tysiące kilometrów i dlatego też ten samochód tak dosyć dobrze wygląda w środku. Poza tym wszyscy też mówią, że silniki te N dwadzieścia, które są tu w tym samochodzie, troszkę, e, szeleszczą, trzeszczą i chodzą głośno, aczkolwiek tutaj jest sto tysięcy przebiegu i całkiem jest na razie jeszcze całkiem, całkiem nieźle. Tutaj w eDrive'ie możecie sobie zobaczyć nawet taką rzecz, jak ostatnio była w X pięć tym M-Powerze, słuchajcie. Są takie wskaźniki, gdzie pokazują nam moc i używany moment obrotowy, słuchajcie, kurde, fajne, fajny gadżecik. Do tego macie oczywiście nawigację, także tutaj system multimedialny bardzo fajnie rozwinięty. Tak jak wspomniałem wcześniej, w tym samochodzie szyberdach, który sobie możemy oczywiście uchylić, właśnie proszę bardzo, jest uchylony. Możecie sobie całą tą przysłonkę przysłonić, oczywiście można go całkowicie odsunąć, bardzo fajna rzecz. Jest jasna tapicerka, czyli żaden M-pakiet. No i co? Chodźmy zobaczyć, czy jest dużo miejsca z tyłu, bo naprawdę tu jest fajnie. Oczywiście od strony taksówkowej, proszę bardzo, dziura załadunkowa, dosyć spora, tutaj fajnie wycięte tak do tyłu, więc tego miejsca jest sporo. No i zobaczcie, tutaj przestrzeń tutaj między przednim fotelem a siedziskiem jest dosyć spora. Tak więc myślę, że będzie dobrze. Wsiadajmy. Jest super, słuchajcie, ponieważ jak do trójki tutaj zawsze się kopie po tych drzwiach, po tym słupku, to tutaj nie trzeba się bardzo spinać. Jest naprawdę podobnie jak w B M W E sześćdziesiąt, poza tym zapadamy się tak nisko. Tam mamy miejsce pod nogami bez żadnego problemu. A fotele są tam opuszczone całkowicie na dół. Ja mam metr osiemdziesiąt przed nogami, jeszcze spokojnie mam za dwadzieścia centymetrów, piętnaście dwadzieścia centymetrów wolnej przestrzeni, a fotele są odsunięte do tyłu Tak na równo, żeby było wygodnie z przodu, więc wydaje mi się, że jest ok. Tutaj z tyłu nawiew na tylną przestrzeń pasażerską, także to bardzo ważna rzecz, żeby tu nie podusić naszych klientów z tyłu. No i ogrzewana z tyłu kanapa z lewej, z prawej strony, czyli to wyposażenie takie, kurczę, niby, niby gołe, a takie trochę pośrednie. Nad głową, proszę pana, zostało a ze dwa centymetry wolnego miejsca, nie dostaje. Delikatnie włosami, ale tak to nie dostaje. Tutaj na bok schodzi tapicerka nieźle. Zagłóweczek jest pod głową, troszeczkę go wyciągnąłem sobie. Brakuje tej czarnej szyby, oczywiście, albo jakiejś roletki, bo tak tutaj jasno. No i czy tu się zmieszczą trzy osoby? Powinny się zmieścić, tylko że jest duży tunel środkowy i, i trzeba będzie tak siedzieć w takim rozkroku, ale jest też podłokietnik. I słuchajcie, zauważyłem, że podłokietnik w B M W każdym jest chyba taki sam. W M C tej ostatnio, w tej X pięć M-Power też był taki sam, tylko czerwony. W piątce, we wszystkich, w siódemkach wszystko takie to samo, chyba że macie jakiś tam ten multimedialny taki wielki w siódemce, to wtedy nie. Proszę bardzo, dwa uchwyty cup holderki. Lekko miękki, ale jest, można spokojnie jechać, także we dwójkę będzie tu naprawdę bardzo wygodnie. Idziemy sprawdzać bagażnik. Bagażnik oczywiście otwierany ręką, ale zobaczcie od razu, jakie tutaj są zawiasy. Kurczę, takie ładnie obudowane, niby znowu plastikowe, niby wszystko znowu to tandeta, ale to po prostu fajnie wygląda. Jak na trójkę jest naprawdę fajnie wykończone i zbudowane. Słuchajcie, bagażnik to jest prawie pięćset litrów. No i znowu, jak na trójkę to jest strasznie dużo. Czyli ta trójka nam, kurde, bardzo urosła. Bardzo fajny, długi, ustawny. Tutaj z tej strony macie jakąś siateczkę, coś można odłożyć. Z tej strony też tam sobie coś można położyć. Tutaj pod spodem, pod tym są narzędzia, tu jest nawet taki namalowany klucz. A tutaj pod podłogą taka jakaś dziura, możecie sobie coś tutaj jeszcze dodatkowo wrzucić, nie ma koła zapasowego. Także bagażnik jak na trójkę naprawdę jest, kurde, strasznie duży. Zamykany oczywiście palcem, więc można się troszeczkę pobrudzić, ale proszę bardzo, zamknięte. No i trzeba zobaczyć silnik w końcu. Dwa razy tutaj, słuchajcie, to już jest ten model, gdzie raz i dwa, proszę bardzo. Czyli tam dwa razy, a potem tutaj tylko ręką do góry. Słuchajcie, proszę bardzo, N dwadzieścia. Czterocylindrowy turbo silnik od B M W. Możecie go spotkać w każdej trójce, w każdej piątce, w każdych X-ach małych. Także ten silnik jest bardzo popularny. Poza tym tu są tylko i wyłącznie silniki z turbinami, nie ma żadnych wolnosących już w tych modelach. No i co tutaj dużo rozmawiać. Silniki mm, fajne, jak są nowe. Do granicy przebiegowej sto pięćdziesiąt, maksymalnie dwieście tysięcy, a potem to zaczyna się wszystko fajnie sypać z tego względu, że... A o tym wam spróbuję powiedzieć, jak będziemy jechać. Tutaj akurat Twin Power Turbo i oznacza, to nie oznacza, że tutaj są dwie turbiny, tylko tu oznacza cały ten całokształt, co tutaj się wydarzyło, ponieważ to jest moc-, dosyć mocno zaawansowany silnik. Ogólnie fajny, z zamysłu fajny, w praktyce taki sobie, ale jeżeli chodzi o moc i oddawanie mocy, jazdę, fajny, jeżeli jest sprawny, cichy, fajny, nie pali jakichś bardzo dużych ilości paliwa, jeżeli, jeżeli jeździcie jakoś w miarę normalnie, no i mocowo tam tutaj na przykład w tym samochodzie sto osiemdziesiąt cztery konie i całkiem nieźle. Zaraz zobaczymy, ile to ma do setki i jak to się porusza gdzieś tam po autostradzie. A teraz sobie jedziemy pojeździć, zmierzymy zero sto w tym samochodzie, zmierzymy, ile przyspiesza ten samochód sekund dokładnie do setki, a Ty, jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zapraszam Cię na mojego Instagrama LeszkoMotoTV i koniecznie zostaw tutaj subika na tym kanale, bo tutaj się naprawdę fajnie dzieje. A więc dobra, teraz zrobimy sobie przyspieszenie zero sto. Mamy tam prostą taką, pojedziemy najpierw w tamtym kierunku, zmierzymy raz, przyjedziemy w drugim kierunku, zmierzymy drugi raz. Pierwszy raz pomyślałem, że zrobię tak, tryb sport damy tutaj całkowicie w samochodzie.
Tak jest, damy sobie tryb sport w skrzyni biegów. Proszę bardzo. Tu. I zaraz zobaczymy. A z powrotem spróbuję zmieniać biegi sam. Tutaj nie ma launch control, a ja sobie zrobię taki mój prywatny launch control, czyli lewa noga na hamulcu, prawą troszkę go podpompuję i zobaczymy, czy przyspieszymy do setki tak, jak podaje producent. Sprawdzajmy. Poszło. Ależ ciągnie, proszę ja was, tutaj to wszystko używam do końca. osiem sekund. Na ilu? Na stu czterdziestu metrach. No dobra, zawracamy i zobaczymy, jak nam pójdzie w trybie manualnym. Uwaga. trzy, cztery. Czy będzie szybciej? Jak pan Grzegorz zmienia biegi? osiem dwa. Mhm. Stajemy od nowa w blokach. Zasejwować. To też. To było przejazd manualny. osiem dwa, sto czterdzieści metrów. Super, elegancko. Teraz jedziemy sobie następny przejazd. Sport, sport. Jest. Wyłączamy trakcję. I jedziemy bez niby tego pseudo launch control, tylko po prostu pedał w podłogę. trzy, cztery, start. Poszło. Może będzie troszkę lepiej. Dawaj malinka, dawaj. osiem jeden. Czyli jednak ten taki pseudo launch control okazał się kurde lepszy. No nic, powtarzalne osiem sekund. Jestem w samochodzie sam, także wydaje mi się, że trzeba zapisać jako osiem sekund przyspieszenie tego sek-, tego, akurat tego egzemplarza do setki, sto osiemdziesiąt cztery konie. Ale słuchajcie, tutaj technologia zainstalowana w tym silniku to e, podwójny wanos, czyli taki V T E C od Hondy, czyli im wyżej kręcicie, tym więcej mocy tam się robi i tym, tym szybciej tam samochód potem jedzie. E, Valvetronic, czyli ten dodatkowy wałek do wałka rozrządu, który steruje zaworami. To jest jeszcze dodatkowa pompa wysokiego ciśnienia, jeżeli chodzi o paliwo, czyli taki jakby common rail w benzynie. Dodatkowo piezoelektryczne wtryski bezpośrednie, które też się psują i też nie są tanie. Dodatkowo problemy z pompą oleju, która tutaj występuje w tych samochodach i ze smarowaniem zaczyna być problem. Dodatkowo oczywiście rozrząd, który tutaj trzeba normalnie wymieniać i robić, jest na łańcuchu, ale trzeba to wszystko robić. Także dodatkowo, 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 dodatkowo zawsze tutaj remont silnika prędzej czy później jest przewidziany. Akurat tu jeszcze w tych trójeczkach sześciocylindrowe silniki benzynowe, trzysta sześć koni, fajny silnik, ale cierpi na identycznie te same problemy co taka dwulitrówka. Dodatkowo diesle N czterdzieści siedem, którego znacie już wszyscy, bo o N czterdzieści siedem nie trzeba mówić. O, to jest, proszę pana, ten od rozrządu. Słuchajcie, gdyby ten rozrząd to była taka wielka tragedia i tylko ten rozrząd, to by nic nie było, ale tam jeszcze przychodzi tysiąc innych różnych rzeczy, no i niestety, ale z drugiej strony uważam, że to N czterdzieści siedem zadbane, jak sobie tam poremontujecie, porobicie ten samochód, to chyba będzie jeden z najlepszych wyborów do tego właśnie samochodu. Oczywiście możemy tutaj trafić trzylitrowego diesla, sześciocylindrowego, ale to już nie jest ten diesel M pięćdziesiąt siedem, który był we wcześniejszych modelach, tylko to jest znowu, na początku przed tymi silnikami jest literka N, jak Natalia, N, jak nie kupuj. No niestety, one już nie są bezawaryjne.
Niech nam pan tu jeszcze coś opowie o tych silnikach od tego B M W, bo kurczę, jesteśmy tacy w strachu. Słuchajcie, no niestety, co zrobić? Nie ma żadnego fajnego silnika. Eee, nie, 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 on inaczej, inaczej, inaczej. Nie ma żadnego dobrego silnika, fajne silniki są, bo trzylitrowa turbobenzyna trzysta sześć koni to jest mega fajny silnik, trzy trzy pięć i. Do tego możecie sobie podnieść nim moc samym programem do trzystu siedemdziesięciu koni, potem oczywiście większy kuler, jakieś tam zmiany do czterystu koni sobie dochodzicie, ale remont nieunikniony. Bardzo często te silniki były wymieniane na gwarancji, ponieważ oprócz tego, że biorą duże ilości oleju, e, przycierają się wały, przycierają się panewki, są problemy z układem wtryskowym, także tutaj te silniki, tak jak powiedziałem, zaawansowane technicznie bardzo. Niestety, to samo się tyczy tej N dwadzieścia o różnych mocach, czyli ta trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia osiem, trzysta trzydzieści, tak, to jest cały czas silnik N dwadzieścia, e, dwulitrowe turbo czterocylindrowe, które no niestety nie jest silnikiem bezawaryjnym. Jest. To są wszystko silniki stworzone do przedziału kilometrów sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy kilometrów, ponieważ w B M W kazali wymieniać ludziom co trzydzieści tysięcy olej. Ludzie wymieniają ten olej co trzydzieści pięć, co czterdzieści nawet, także no niestety siłą rzeczy nie da się, żeby to jeździło wiecznie. Gdyby ktoś ten samochód miał od samego początku, wymieniał olej co dziesięć, maksymalnie piętnaście tysięcy kilometrów. Dobrze diagnozował usterki, bo to jest bardzo też, yy, bo to też jest bardzo yy, ważny aspekt, jeżeli chodzi o B M W. Zła diagnoza usterek. Ludzie nie umieją, mechanicy nie umieją diagnozować B M W, jeżeli chodzi o usterkę. Bardzo często jest tak, że mechanik odczytuje tylko błędy z komputera i naprawia to, co komputer mu tam każe, a to często w ogóle nie ma nic wspólnego jedno z drugim. Tak? Także bardzo często jest tak z tymi samochodami, że zła diagnoza błędów, y, doprowadza do tego, że są źle naprawiane, no i niestety tak to wygląda. Ale pomijając fakt, że te silniki nie są najlepszej jakości, samochód jako samochód sam w sobie jest bardzo fajny. Tak, jeżeli macie samochód fajny, zadbany, z zadbanym silnikiem, który jeszcze troszeczkę pojeździ, to będziecie na pewno zadowoleni, więc trzeba przyjąć, że jak kupujecie takie B M W, nieważne z jakim silnikiem, czy z dieslem, czy z benzyną, trzeba będzie mieć zawsze taki jakiś tam odłożony troszeczkę pieniędzy na jakiś remont, a te remonty często się kończą w granicy dziesięciu do piętnastu tysięcy złotych i wyżej oczywiście, więc to musicie mieć na, na uwadze, ponieważ tak to jest przewidziane. Te silniki są naprawialne, do naprawy. Dużo mechaników teraz już umie naprawiać te wszystkie rzeczy, ponieważ tych silników zepsutych jest już taka masa, więc bardzo dużo jest mechaników, którzy umieją się tym dokładnie zajmować. I na, dla przykładu właśnie ten taki słynny silnik diesla N czterdzieści siedem z tym rozrządem od skrzyni biegów, bo, bo wszyscy go kojarzą tylko po tym, że on ma rozrząd od skrzyni biegów, a te silniki praktycznie te rozrządy mają wszystkie w ten sposób, łącznie z trzylitrowym dieslem też już ma od strony skrzyni biegów, czyli od podszybia. Więc słuchajcie, jeżeli kupicie sobie takiego nawet diesla, tego N czterdzieści siedem, o którego powiedziałem, że chyba jest takim najfajniejszym wyborem, jeżeli chodzi, znaczy najfajniejszym, takim w miarę bezpiecznym wyborem tutaj do tego samochodu, bo jak zrobicie sobie w nim rozrząd, zadbacie sobie w nim o wtryski, Zrobicie wszystko dookoła, co trzeba zrobić, wymienicie chłodniczkę E G R-a, która potrafi się przyczynić do pożaru tamże tych silników i tych samochodów, na pewno słyszeliście o tym. To jeżeli to wszystko się ogarnie, to naprawdę potem jest już wszystko w porządku. Tak, no to jeździ, ten sa-, te, te silniki jeżdżą i te silniki z mocą stu osiemdziesięciu czterech koni w dieslach, spokojnie możecie sobie tam chipować do dwustu dwudziestu koni i to już taki wa-, całkiem przyjemny samochód, mało pali, st-, charakterystyka pracy i kultura pracy tego silnika jest słaba, one są lekko głośnawe, no ale trudno, no nic z tym nie zrobimy. Potem już po lifcie silniki B już są poprawione, lepsze, aczkolwiek są na tyle świeże i mają na tyle nieduże przebiegi, że jeszcze tak nie możemy za bardzo nic o nich powiedzieć, ale miejmy nadzieję, że są poprawione. Silniki trzylitrowe diesla niestety to nie są już te stare silniki, co we sześćdziesiątkach, co we trzydzieści dziewięć, czyli M pięćdziesiąt siedem M jak mama, tylko to już są silniki z grupy N. N pięćdziesiąt siedem jak Natalia, czyli jak nie kupuj, tak. Te silniki też, y, cierpią bardzo mocno na, y, wadę olejową, ponieważ ludzie wymieniają ten olej właśnie, tak jak powiedziałem, co trzydzieści czterdzieści tysięcy kilometrów i tam się też bardzo często przyciera panewka. Bardzo dużo samochodów jest z wymienionymi silnikami już. Tak, po, przełożone szybciutko gdzieś tam do sprzedaży, do handlu i tak właśnie jest. Te silniki zaczynają dudnieć, e, one ogólnie mają problem też z tym rozrządem, który się troszkę tam gdzieś coś uciąga i to trzeba po prostu robić. Trzeba to robić, wymieniać, naprawiać, więc koszty się piętrzą. Remont takiego trzylitrowego diesla to jest taki koszt, słuchajcie, dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych jak nic, bo trzeba kupić nowy wał, bo tam wału się nie szlifuje, trzeba kupić te panewki, które są, jest takie zapotrzebowanie nawet na nie, że czasami ich brakuje, więc, więc no jest taka, taka, a nie inna sytuacja i to są takie silniki już zrobione po prostu ze słabych materiałów. I to jest wszystko, tu nie ma żadnej innej filozofii. Więc jeżeli chcecie sobie kupić takie E trzy, E, F trzydzieści czy F dziesięć piątkę, jest identycznie to samo. Nie ma żadnego dobrego silnika. Nie ma. Nie ma, słuchajcie, no co tutaj dużo gadać, no. Jakby nie, nie kucał, nie przysiadał, no to <laughs> nie ma i nie będzie. A co w nowszych, co w G, co te silniki z grupy B, jak to się będzie sprawowało, co to będzie? Kurczę, no miejmy nadzieję, że będzie dobrze, aczkolwiek wydaje mi się, że nie będzie to jakoś bardziej inaczej, czyli sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy i remonty. No tak, no tak to jest przewidziane, żeby się po prostu obracała gospodarka, no niestety. Zawsze może się <laughs> sobie zrobić swapa i wrzucić tutaj M pięćdziesiąt dwa. <laughs> No, mogło być troszkę ciężko, ale da się. Więc pewnie może znajdzie się jakaś, kurczę, F trzydzieści z silnikiem M pięćdziesiąt dwa. Czemu M pięćdziesiąt dwa, a nie pięćdziesiąt cztery? Bo M pięćdziesiąt cztery już miał tam wagę, wadę pierścieni i M pięćdziesiąt dwa było jednak lepsze troszkę. No, takie starodawne strasznie silniki, a naprawdę dobre. Czyli jakby takie M pięćdziesiąt dwa dwa osiem tutaj wrzucić, żeby miał te sto dziewięćdziesiąt trzy, sto dziewięćdziesiąt sześć koni, jakby to szło? sto dziewięćdziesiąt trzy chyba wtedy miał. Jakby to szło? Myślę, że fajnie. Dźwięk silnika byłby taki w ogóle fajny. Ale wtedy, gdyby w takiej F trzydzieści był ten motor taki, o, tak, tak, tak. Mogło być dobrze, bo cała reszta tu jest w porządku. Naprawdę, zawieszenie, napędy, skrzynia biegów, a skrzynia biegów to w ogóle jest super. Ten ośmiobiegowy Z F jest naprawdę super.
Także tyle, no nic więcej nie wymyślę. Stoję w mega fajnym koreczku, więc kończę i kończmy ten film. Ale wiecie, co jest z tymi B M kami? Jeżeli one mają sześciocylindrowy silnik, nieważne czy jest benzynowy, czy jest diesel, te samochody tak chodzą, słuchajcie, że przyspieszenie poniżej sześciu sekund, no umówmy się, to jest naprawdę bardzo szybko. No i te samochody to robią. Poza tym jeszcze taką trzylitrową benzynę można sobie tam delikatnie stuningować pod te jakieś trzysta siedemdziesiąt koni samym programem i naprawdę to daje radę. A więc słuchajcie, czy B M W F trzydzieści to fajny samochód? Tak, uważam, że bardzo fajny samochód. Poza tym słupki sprzedażowe od razu nam to mówią, od razu nam się to wszystko wyjaśnia. Ten samochód sprzedaje się jak świeża bułka. Jeżeli macie taki samochód z drugiej ręki, jeżeli macie jakimś fajnej wersji, nie daj Boże, w takim nawet dokładanym M-pakiecie samochód się sprzedaje po prostu w ułamku sekundy, a tak jak powiedziałem na samym początku, jest to najlepiej sprzedawany model B M W w historii marki, więc coś musi być na rzeczy. A więc słuchajcie, moi kochani, jeżeli Wam się podobał ten samochód, podobał Wam się ten odcinek z F trzydzieści, łapeczka w górę, subskrypcję, ja zmykam szukać jakichś następnych fajnych samochodów, ponieważ jak zauważyliście, wy piszecie w komentarzach, co chcecie oglądać, a ja załatwiam to po prostu w mgnieniu oka, słuchajcie. W tym momencie filmy na YouTube trzy razy w tygodniu, wtorek, czwartek i niedziela. Ale jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zapraszam Cię na mojego Instagrama, LeszkoMotoTV, bo te filmy tutaj na YouTube trzy razy w tygodniu, a na Instagramie trzydzieści pięć razy dziennie. I nie tylko są te samochody, które są na YouTubie, bo tam jest dużo różnych innych fajnych rzeczy, także warto to zobaczyć i warto tam śledzić moje Instastory. Tak więc słuchajcie, ja jadę oddać to B M W i jadę szukać następnego jakiegoś fajnego egzemplarza. Może tym razem nie B M W, może zrobimy jakiś inny fajny samochód. Co Wy o tym myślicie? Pa, pa!